Dead Trigger dwa.
Która jest u ciebie godzina?
Ta sama co i u ciebie.
dwudziesta druga szesnaście?
A u ciebie jest dwudziesta druga szesnaście?
No.
No to u mnie też.
Sprawdź.
<laughs> No weź proszę cię, no po co mam patrzeć, która godzina?
Bo ja tam widziałam.
Mam tą samą godzinę co ty.
Bo ja tam widziałam dwudziestą pierwszą.
Cudownie u mnie inna godzina jest niż u ciebie. Nie chcę żadnych dodatków. Ile tu wyskakuje tego masakra. Holiday Sale. Dobra, tu jeszcze mamy jakąś niespodziankę. Party Popper. Dobra, weźmiemy tu Equip. Ale tu nic nie mam. Dawaj World. A, bo ostatnio chyba byłem na Ameryce Północnej, teraz jestem na Afryce. Zobaczymy, jakie zębiaki tutaj są. Kampala. Nie kumam tego za bardzo jeszcze wszystkiego. Tu mam jakiś hajs. I tu powinienem mieć też hajs. No i dobra, tu idę, tu, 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 tu. A, Fresh Air. Dobra. Startujemy z Dead Trigger dwa.
Nagrywa?
Mhm. O kurde, ale patent. Samo tym helikopterem lecę. O kurde. Jak tu się strzela? Aha. <laughs> Miałem go. You are running low. To ja mam jeszcze nim kierować? Gdzie ten wielki jest? Mogłem go strzelić w łeb, gdybym wiedział wtedy, jak się strzela. Hm. Brutality. Fajna ta gra, podoba mi się. Generalnie lubię yy, gry, gdzie są zombiaki. Zawsze lubiłem.
Co się cieszysz?
Nie wiem,
Z czego się cieszysz? Co śmiejesz?
Zaraz cztery.
pięćdziesiąt trzy energii mi tylko zostało. Jakim cudem? Przecież tu mnie nic nie trafia. Tu się da jakoś podnieść do góry? I gdzie ten duży jest?
Mogę ci pokazać, jak ja zrobiłam.
Nie możesz mi teraz nic pokazać, bo teraz gram w grę i nagrywam tę grę. I nie będę się na pewno patrzył, także nie pokazuj mi nic.
Już powiedziałam, że to było głupie.
Wiesz co, no jesteś w takim wieku, że właściwie większość rzeczy, które głup-, robisz, są mega głupie. Że żadna to nowość. Kurde, jakieś przybliżenie tutaj jest, czy nie?
Nie, chyba to, co ja teraz zrobiłam, to było głupie.
Bo by było fajnie, gdyby było jakieś przybliżenie. A się okaże na koniec, że już w ogóle nie będę, już będę miał koniec czasu albo coś i dopiero mi się przez przypadek kliknie. Dopiero dowiem się, jak jest przybliżenie. Czemu tak w kółko lata i gdzie jest ten duży? <laughs> Duży zombiak był na samym początku, ale go nie zestrzeliłem, bo nie wiedziałem jeszcze, o co biega. Teraz jak już będę widział taką pepeszówkę, to od razu będę wiedział, o co chodzi.
Taka szybka.
Pepeszówka to taka broń, jak teraz walę. Pepesz, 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 pepesz. <laughs> Objective complete, o dziwo. Looks clear. Let's hit the dirt. Dobra. Mission complete. Congratulations. <laughs> tysiąc dwieście dwadzieścia trzy dolareski zdobyłem. Masakra.
Fajnie.
Dobra.
Sprawdzę, o ile to.
Czyli tak, to mam już zaliczone. Cairo. Escort. Aha.
Nie wiem.
Muszę tu zrobić, żeby mi się odsłoniło tu na sto procent.
Teraz.
Escort to nie lubię, ale dobra. Zagramy escort. O, to lubię. Lubię to, lubię. Wiesz, że to lubię.
Dobra, gdzie ten gość,
Glad to see you here.
którego ja mam tutaj eskortować? Glad to see you there. Dobra, jest. Jest mój gość, którego mam eskortować i są zombiaki. Także jest wszystko, czego potrzebuje prawdziwy mężczyzna. Zombiaków i gościa, którego się eksportuje.
I'll take that.
Znaczy eskortuje.
Help me.
Uuuu, one też wychodzą z tej strony.
Might come in handy.
Dobrze, że one nie są takie szybkie jak normalne zombie.
Thanks.
Przecież są różne bajki, bo w jednym filmie o zombie zombiaki są szybkie, a w innym są wolne. Tylko nie pamiętam. O, te, gdzie jest ten? O kurde. Ja dedam. <gasps> Tu za mną stał. Dobra. <laughs> Weźmy retry. Za bardzo chciałem. Dawaj jeszcze raz.
Ready for action.
Gdzie on jest? Tu jest, dobra. Chodź, Rysiek.
Glad to see you here. Tear you apart. I'll take that.
Teraz się jakoś tak bardziej skupiłem.
I'll take that.
Powinno być delikatnie lepiej. Choć niekoniecznie.
Help me. Hold on.
pięćdziesiąt trzy energii mam nagle.
Might come in handy.
Tam jest. Tu jest ten duży.
How are you? Help me. I've got you.
Kurde no. Ech.
Nie.
Znowu dedłem. Może weźmy, tak jak mówiłem, inną misję niż escort.
Ja
Może weźmy medyka. Wyprodukujmy sobie kilka takich. I wtedy będzie lepiej, jak będę się miał czym leczyć. Auto heal jest jeszcze tutaj. Jakiś. Za dwieście golda. <laughs> Ja mam trzynaście. Masakra. Dobra, to jeszcze jedną taką fiolkę sobie, ampułkę kupię.
Czyli no jest to taki trochę pay to win, <laughs> skoro można sobie za te goldy kupić lepsze rzeczy. No ale nie spodziewałem się, żeby było inaczej. Oczywiście można sobie oglądać reklamy.
All right.
Tutaj jest też jakiś upgrade. O. O kurde. A ten smuggler? Smuggler to właśnie coś z tymi goldami. Ten może ulepszać broń. Okej. To można mieć lepsze bronie, ale jak widzicie za golda.
Oh, <laughs> hello.
Tutaj są jakieś dekoracje, które są mi totalnie zbędne. I engineer, który produkuje granaty, które mi też są w tej chwili totalnie zbędne.
Okay.
Dobra. W shopie też. Free gold to pewnie reklamy. Także na razie olewka. Poczekajmy jeszcze na tą babkę, co upgrade zrobiłem i lecimy dalej. A, weźmy up. Mam osiem painkillersów, a nie potrafiłem tego użyć. To jest najgorsze. Dobra, Medic dwa, level. Nie, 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 nie to chciałem. Dobra. Nie skończyła się. Za siedemnaście minut dopiero będę mógł następną planszetę uruchomić. A tu nie ma tego, co przegrałem. Czy to jest tu? Dobra, tu jest. Fajnie, bo tu się zmienia coś zawsze. Escort nie, to może Assault weźmy, ale nie, Assault to było... I weźmy chyba na, na easy w takim wypadku, jak nie daję rady w ogóle na normal. Zagram ostatni raz na normalu, ale jak nie będę dawał rady, no to sorka Gregorka, trzeba iść na easy. Jakby nie jestem stworzony być może do tej gry i niestety, tak.
No.
Niestety, niestety, ale nie będę w to dobry. Zawsze myślałem, że jestem dobry w zabijaniu zombiaków, a tu kupa.
Thanks.
Ja to myślę, że powinno być po prostu ciemno. Kurde, ile ich tu jest.
Feel the pain.
Nie, wziąłem jeszcze raz normal, żeby sobie udowodnić, że nie jestem taki zły, ale widzę, że jestem zły.
I'll take that.
Nie ogarniam w ogóle. Zły, słaby.
Nie trochę ogarniasz.
Udało mi się zrobić jeszcze ten.
Die. Again.
No to nie wiem, nie patrzę sobie na swoje, nie?
Aha.
A ty co robisz?
Enter the world of pain.
Najgorzej to jest, jak się pojawią bosiwa. O, właśnie takie grubasy tak zwane.
Searching.
No i zapomniałem, gdzie tu się ładuje. Uuu. Tu się ładuje. Refiling. Czy tam relifing. <laughs> Próbuję tą beczkę tutaj strzelić.
Dead meat.
O dobra, jest grubas. szesnaście energii tylko. Trzeba się uleczyć zdecydowanie. I trzeba puścić kuraka.
Lock and load.
Ech, coś tam znalazłem. No bo tutaj jest taka broń, że kurczaka puszczasz i ten.
Ah, that was close.
I normalnie ten kurczak wybucha. Tam jest T N T.
Ooh, that was nasty.
Najfajniej to by było w ogóle tylko headshoty walić, to wtedy jest więcej, więcej hajsu się zdobywa. Ale w tej chwili to ja wolę w ogóle po prostu cokolwiek strzelać. Dobra. Mamy to. No i nie można po prostu stać w miejscu. Jak się stoi w miejscu, to jest przerąbane.
Nice.
Ale to chyba jasna sprawa jest, nie? Dobra. Grubasa. O, grubas to pluje czymś w ogóle. Nie spodziewałem się po nim tego. Rozpruł się.
What do we have here?
Hold on.
Tutaj o coś chodzi w ogóle, bo ja to zawsze myślałem, że tu chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby, żeby nawalać te zombiaki, ale tutaj też się da z tego wyjść cało.
Great.
<laughs> Gdzie ten zombiak? Tu jest.
Thanks.
Nie zwracałem uwagi poprzednim razem w ogóle na strzałki, które tu są.
Oh, shit.
Również. Dobra, tutaj mamy. Grubas gdzieś się pojawił.
Might come in handy.
Z prawej strony jest. Dobra, jest tutaj zielone pole. Objective complete. Yes, mission complete. Na normalu. tysiąc dwieście dolaresków. Boże święty. Level up. Piąty level mam już. <laughs> Może tego spróbujemy tego engineera, może coś z nim wykombinować, żeby mieć kurczaków więcej. Jak to się robi? Żeby to upgrade'ować pewnie tutaj po prostu.
Okay.
Dobra, to lecimy. You need to upgrade tech first.
Oh, <laughs> hello.
Dobra. dwanaście tysięcy nie mam. <laughs> Czyli jakby samo się wyklucza.
All right.
Dobra, to weźmy broń w takim razie. No i zróbmy... Okej. Ale kurczaków nie mam. To jest już najgorsze, co może być. Bo nie mogę ich kupić, bo muszę mieć lepszy, lepszy upgrade tam. No dobra, lecimy. World. A tutaj to Warframe. A, to ja wiem, co to było. To było trudne. Defend. Defend jest spoko. Może mi się uda. Uuu, już dziewiętnasta minuta. Trochę przeciągnę to nagranie, ale...
Time to get our hands dirty.
Gdzie te moby? Tu są.
Nice. You want some more?
Gdzie on jest? Nie lubię tego, bo sam przez przypadek naciskam, uruchamiam sobie. O kurde, nie przeżyję tego, nie ma opcji nawet tutaj, żebym dał radę. Jest za duże przybliżenie sobie niechcący uruchamiam. Dobra, muszę zeżreć leki.
Hell yeah!
Będę walił po nogach, to może będę miał więcej hajsu za brutality. Aha, czyli nie mogę im po prostu dawać przechodzić. To wtedy nie będzie, nie będzie przerąbane. Ale jak one wychodzą tutaj z dołu, to i tak nie mam szans. O, właśnie stąd. Najlepiej strzelać w łeb. Pamiętaj, jak będziesz miała kiedyś do czynienia z zombiakami, to strzelaj w łeb, dobra? <laughs> O, jest grubas.
Jak mnie nie trafi.
Ole grubas jest kurde silny.
Eat that. I'll take that.
dwadzieścia sekund jeszcze muszę tylko przerwać, przetrwać. Może mi się nawet uda. trzynaście. Ładujemy sobie broń. Z tym, że niekoniecznie. Chodź, chodź.
Well done.
Objective complete. No nie spodziewałem się tego, że mi się uda. No i dobra, i wpadły kolejne dolareski, czyli generalnie ta gra polega na tym, żeby zbierać dolareski, upgrade'ować sobie te stanowiska, ulepszać bronie. Czyli jakoś specjalnie wybitnie tutaj nie ma teorii większych. O, pięć goldów dostałem. O, to jest plus. Jak się dostaje za friko coś, co trzeba kupić normalnie, standardowo. Za hajs pewnie. Zresztą zobaczmy. Get money. <laughs> Get gold. Get super heavy pack. <laughs> <laughs> Dobra. Zaciekawiony. czterdzieści złotych na przykład kosztuje Super Heavy Pack. No i z takim heavy packiem to już by było co, bo coś, bo to jest Chainsaw, Rocket Launcher. No niestety, ale po tym nagraniu robię usuń tę grę, no bo nie da się w nią grać bez wpłacania pieniędzy. Znaczy da się, ale pewnie to jest mordęga. Trzymajcie się. Nara.